No i Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie i witam was w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii, która to się nazywa e, po prostu Minecraft. I słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie uważnie widzowie. Trzeba będzie, trzeba będzie ogarnąć tutaj w tym świecie, w świecie netherowym. On jest tutaj. O tak. Mamy tutaj, słuchajcie, już zabezpieczone szkłem. E, miałem ogarnąć liście i powypełniać liściejami. O właśnie, to miałem zrobić. To miałem zrobić, a tego jeszcze nie zrobiłem, no. Patrz, w dwa, normalnie przez dwa światy jem aż, o. Ale zjadło ostatecznie. Miałem ogarnąć sobie właśnie liścieje takie i nimi sobie bardzo ładnie tutaj powypełniać ten środek, bo to tak będzie ładnie wyglądało. Tak mi się wydaje przynajmniej. Eee, tu bym sobie tylko, o, tu bym zostawił po trzy taką bramkę, no bo tu wiadomo, jak mi się coś zawidzi, to będę sobie od razu miał e, podpórkę do tego, żeby będę miał od razu podpórkę do tego, żeby sobie e, zrobić po prostu kolejną, kolejną odnogę, tak, że tak to ujmę. Kolejny, kolejny jakiś korytarzyk. No, trochę mi się poklikało. No, ale tak zaliściejowane. Tak właśnie zaliściejowane będzie w porządku. Tutaj już też wszystko poprawiłem. W sensie takim, że porobiłem sobie mm, pochodnie wszędzie pod spodem, bo tak po prostu będzie mi wygodniej. Tu zrobimy sobie y, na drugi poziom właśnie, żeby, żeby jak to się tam zwie. No, żeby tutaj po prostu było, było drugie pięterko. Tak mi się wydaje, gdzie mógłbym to je zrobić? Chyba tu bym zrobił, na samym środku. Tylko potrzebowałbym do tego, na pewno będę potrzebował tego. Tych właśnie, tych właśnie tutaj płotków. Bo płotki będą mi tutaj, słuchajcie, służyły za takie podtrzymanie całego, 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 całego... No, tutaj, bo sobie będę chciał zrobić coś takiego, wam pokażę. Tu będę chciał sobie zrobić schody na górę. No i wiadomo, że płotkami to będzie najlepiej. Będę potrzebował na pewno dużo kwarcu, bardzo dużo kwarcu, bo trzeba będzie schodki zrobić naokoło, żeby można było wejść sobie normalnie. Co jeszcze? W sumie tylko kwarc tak naprawdę.
Tak naprawdę tylko mnóstwo kwarcu będę potrzebował. Tam trochę jest. Ale tam chyba nie ma nigdzie takiego super fajnego przejścia, o którym, który mi się marzy. Prawda? Bo ja bym bardzo chciał właśnie zacząć już budować drugie piętro. Bo kwarc wszędzie na górze jest. Jest naprawdę dużo na tym, na górze. Oj, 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 oj. Ciężko, ciężko będzie. Se wymyśliłem, nie? No zawsze se wymyślę. Jakieś dziwne rzeczy. Ale plus jest taki, słuchajcie, że teraz przynajmniej yy, teraz przynajmniej to żadne blazy nie atakują, nic kompletnie nie atakuje. Teraz jest naprawdę, naprawdę w porządku. No dobra, to w takim razie zajmę się już budową tego drugiego pięterka. Yy, tego mojego dworca. P K P. Intercity. Mam jakieś pilarowe, mam jakieś inne resztę. Półpłytki też mam, chociaż półpłytki mi nie będą kompletnie potrzebne. Sobie tutaj zmajstruję trochę schodów. O, schodów to się przyda akurat. To są bloki kwarcu, dobra. Ciach, ciach, ciach. Na pewno nie będzie za mało. Tego jestem pewien. Tego jestem pewien, że ich akurat za mało nie będzie. No i dobra, i zaczynamy, słuchajcie, budowanie. Czyli tak. Może z tego bym sobie skorzystał. O. Źle. Dobra, a to sobie położę. Tu jeszcze dam ze dwa. Ciach. Dobra, i tu będzie już pięterko. Ojejku, źle. To już wolę, żeby... O, dobra, super. Tu mi się zrobiło tak, jak chciałem. I tutaj byłoby już pięterko. Teraz tylko... Zastanawiam się właśnie, wiecie? Zastanawiam się nad tym, czy by... Czy może te półpłytki tutaj nie pójść i tak nie poukładać. Chociaż nie, bo z drugiej strony i tak, i tak będę potrzebował, żeby zrobić te filary. Te, co robiłem tutaj. Bo to po prostu o wiele lepiej wygląda.
Ojojoj, nie, czekaj, to muszę zniszczyć. Dobra. To będzie w ten sposób. Tutaj dam ten płotek i teraz mogę sobie wykopać te, co były B. Czyli to było B. To było B. Będzie się tak wchodziło na górę. I tutaj będzie już ten poziom, który będzie mnie interesował. Czyli damy sobie bloki i te bloki... To nie jest blok.
So right, so right.
I to będzie już o tutaj.
Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody
Ty, a może mi starczy tych bloków?
for us now. We know I ain't ballin' yet.
Znaczy tak na zarys wiadomo, nie?
No, I don't call them back, girl. Let me see you hold it down. We gon' have a blast. 'Cause what you gonna do with all of that?
Ty, może starczy.
Ain't gotta say a word. I know what's up. You can have it all.
Ty, na pewno starczy. Ale numer.
Feeling hella loved, even when it's going
Tylko tutaj jeden będę musiał sobie darować.
down. Call her, always been a baller.
No i będzie gitara.
I can feel it in my heart, yeah. I won't
To, co żem chciał osiągnąć, to będę miał już, czyli mam już drugie pięterko.
be on the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's
Tylko ta platforma i tak będzie musiała być trochę chyba przedłużona.
you're the right girl, so I can only
Ojojoj, słyszę. Chyba że po prostu zrobi się takie
it feels right.
trochę zawężone, taki, taki na, na ten, na wzór wieży. To by już gitara była wtedy. Czekaj, tu miałem te kwarcowe pilary. Jaką one miały wysokość na dole? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli tutaj też pięć by się przydało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. No i dobra, to się potem dam doda. Trzy, cztery, pięć. Kurde. Trzy, cztery, pięć, ok. No i tutaj sobie dam netherbricka i tutaj sobie postawię kwarcowy pilar, proszę bardzo. Ja wiem, że to i tak nie, nie robi różnicy, ale chcę i tak wykorzystać ten blok. Chyba że po prostu wtedy bym tutaj dał bloki kwarcu w ten sposób. O, i to by już... O, i teraz będzie super. I wtedy będą zachowane te wszystkie szybki moje. No, i teraz będzie gitara. Teraz będzie gitara, słuchajcie. Czyli co potrzebuję? Potrzebuję dużo zielonego szkła. Dużo, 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 dużo. A akurat tak się ostatnio składa, że chyba przepalałem nawet zielony barwnik. A jak coś, to tutaj jeszcze mam troszkę. Ale gdzieś zielony barwnik był przepalany, tylko nie mam go ze sobą.
Kurwa. I liści też nie mam za dużo. Ale to będę musiał po prostu kaktusy przepalić sobie. Bo na pewno mam dużo kaktusów. I to tak na pewno, na pewno, na pewno. Tak mam ich w ciul. Także ja bym sobie przepalił jeszcze z osiem może? Coś takiego. Gdzie były teraz kaktusy? Tutaj. Nie no to słuchajcie, to to jest bajka. Ta ilość to to jest bajka naprawdę. To tutaj nie mam się... Nie mam się o co martwić. No to już wrzucam do przepalania i niech się przepala. Szybko do spanka. No i taka wieża. <laughs> Śmiesznie będzie wyglądać, ale będzie skuteczna w swoim działaniu. Bo będę miał kilka tak naprawdę, bo ja nie potrzebuję zbyt dużo, tak? Tych y, moich, y, że tak to ujmę, kierunków. Potrzebuję na pewno na pustynię. Potrzebuję na mesę. Na mesę już kończę. Do endu mam. Eee, gdzie jeszcze potrzebuję? Na sawannę na pewno, bo drzewo akacjowe też mi się przyda w jakiejś dużej ilości, żeby coś budować sobie z niego. Także tam już będzie... Tam już będzie możliwość coś sobie pokombinować z tego, nie? To już będzie coś możliwość, żeby sobie pokombinować. To ja biorę tak. Myk. Ustawiłem sobie tylko te przepisy, które mogę zrobić i one... To jest, to jest dobre rozwiązanie, bo nie muszę teraz szukać tyle. A tak to sobie mogę po prostu zobaczyć to, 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 to i robię. I elo. <laughs> Okej, to w takim razie wracam się. I mogę zająć się tutaj już szkiełkiem. Na razie tu potrzebuję tylko porobić. Po tej stronie. Bo tak naprawdę to po tej stronie miałem najwięcej ataków. Może jeszcze tyle, dobra. Też tutaj mogłem sobie... A nie, dobra, na razie sobie wolę zapełnić w sumie, no. Raz, dwa. Okej, dobra, tu mam git. I tutaj po prostu sobie wezmę...
W ten sposób. Elegancko. Dobra. Jest taka już pierwsza furtałka zrobiona, co mnie bardzo cieszy. No i teraz to będzie super wyglądało. Naprawdę zaczyna mi się to podobać. Tu mogę sobie w sumie też dodać takiej po jednym, żeby tak element taki estetyczny był. To tutaj też sobie wiadomo, że dodam na rogach. No i super. Teraz to, słuchajcie, wygląda bardzo fajno. Teraz to wygląda naprawdę, naprawdę fajno. To są wiadomo te, te takie... O, i elegancko. Bardzo mi się podoba ta stacja. Bardzo mi się podoba. Drugie pięterko będzie się, słuchajcie, już robiło. Także no, mordy, mordeczki, mordunie, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. I to by było na tyle. Kolejny odcinek będzie w poniedziałek. Live'a w tym tygodniu nie ma, ponieważ jestem na wyjeździe. Także kolejny live będzie w przyszły wtorek, za tydzień. A dzisiaj, słuchajcie, tylko odcinek i przypominam, poniedziałek, wtorek, odcinki z po prostu Minecraft o godzinie yy, siódmej rano. Chyba że chcecie więcej tych odcinków w tygodniu, to dajcie koniecznie znaka, to ja bym tam mógł jeszcze w jakiś dzień yy, wrzucać tego po prostu Minecraft, bo mam akurat jedno miejsce wolne na, na nagrywanie, że coś bym mógł sobie wrzucać jakiś dzień. Także dajcie koniecznie znaka, czy na przykład w czwartek byście jeszcze nie chcieli dodatkowo. To by było na tyle. Ja się żegnam, kaca was widzowie, do następnego, trzymajcie się, and yo.